Dzień dobry Państwu, z tej strony Krzysztof Łuksza. Witamy Państwa w materiale PrawyTV. Z nami jest redaktor naczelny PrawyTV, ksiądz Ryszard Halwa. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa.
Rozmawiamy w bardzo ważnym dniu Święta Bożego Narodzenia. Proszę księdza, proszę powiedzieć, czym są te święta w dzisiejszych czasach?
No, za mojego życia nie było takich chwil, gdzie byłyby takie ograniczenia, takie restrykcje, ale wiemy, że musi być złoty środek, bo ci, którzy uważają, że nie ma pandemii, to mylą się. A ci, którzy robią nam restrykcje różne, wielkie, chcą nas szczepić i tak dalej, to ja się nie zgadzam z tym. Ja już jestem wiekowym człowiekiem, ja nigdy się nie zaszczepię, bo wiem...
Na COVID-19.
Na COVID-19, bo dzisiaj rozmawiałem z osobą, która pracuje w pulmonologii. Mówi, że od nich nikt się nie zaszczepił. A wiemy, pulmonologia to są płuca, to są ludzie, którzy są pod respiratorami. Wiemy, że około 10% lekarzy najwyżej chce się zaszczepić. To po co ta szczepionka?
Proszę księdza, to nam trochę temat zszedł na temat szczepień, ale to pokazuje, jak istotny to jest temat dla Polaków.
Tak. Tak, bo
Ale wracając do Bożego Narodzenia, Trudny czas jednak ze względu na te restrykcje, na ograniczenia.
tak. Tak, ale mimo wszystko wiemy, że to jest pamiątka Bożego Narodzenia. Pan Jezus narodził się, wiemy, w szczególnych czasach, gdzie był spis ludności i rodzina święta wędrowała do Betlejem, aby się zapisać i wówczas szukała schronienia. Bo wiemy, jak kobieta ma rodzić, to powinna w warunkach jakichś przyzwoitych. Obecnie w szpitalu. Ja się rodziłem w domu, bo dawniej były takie czasy, gdzie w domu nieraz sąsiadka odbierała porody, ale w gospodzie nie było miejsca. Drzwi gospody zamknęły się brutalnie. Kiedy się zastanawiam nad tym, to wracam do codzienności, kiedy często przed niejedną samotną matką, ofiarą przemocy, drzwi serc najbliższych zamykają się. Dlatego tuła się po świecie, jak dowie się o nas, to trafia do nas. I właśnie wówczas znalazło się miejsce w stajni betlejemskiej. Pan Bóg, który jest wszechmocny, Chrystus jako druga osoba Trójcy Przenajświętszej, jest równy Bogu, mógł wybrać pałace. Chyba celowo wybrał na miejsce urodzenia stajnię betlejemską, aby wykazać każdemu z nas, pokoleniom, Że wielkość człowieka mierzy się nie tym, co błyszczy na zewnątrz. Nie mierzy się wielkością posiadania, ale mierzy się wielkością naszych serc. I wiemy, że gwiazda betlejemska najpierw doprowadziła nie władców krajów pogańskich, ale najpierw prostych pasterzy, którzy i gwiazda zaprowadziła ich przed żłóbek betlejemski, złożyli dary skromne, jakie mieli i podzielili się między innymi tą wiadomością, że Bóg narodził się, a później gwiazda doprowadziła też władców krajów pogańskich. I do naszego momentu można powiedzieć, że taka gwiazda przez każdego z nas, przez świadectwo wiary, doprowadza innych ludzi do Pana Boga. Dlatego pragnę życzyć wszystkim błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Wczoraj dzieliliśmy się symbolicznym opłatkiem, a dzisiaj świętujemy. Jest to wielkie święto Bożego Narodzenia, wielkie tradycje, gdzie śpiewamy kolędy w ograniczonych warunkach. Może mniej nas będzie w domu, nie będzie zjazdów wielkich rodzinnych, ale we własnym gronie starajmy się śpiewać piękne, tradycyjne polskie kolędy. Jest to piękne święto.
Proszę księdza, jednak dzisiaj, w dzisiejszych czasach, w czasach konsumpcji, widzimy bardzo często, że te święta się takie stają trochę świeckie, że wymiar religijny, prawdziwy tych świąt jest gdzieś gubiony, gdzie często się bardziej skupiamy, no właśnie, na choince, na prezentach, tak, na materii, a nie na Bogu, nie na tym, że jest to Boże Narodzenie.
Ja to tak powiem. Jeżeli człowiek jest daleki od Boga, jeżeli nie chce się pojednać z Nim, to wtedy święta nie będą pełne. Dla tych ludzi, którzy są pojednani z Bogiem, którzy przyjmują ten Eucharystię, czyli symbol chleba eucharystycznego, to wtedy święta są pełne radości. I wtedy to dzielenie się tym symbolicznym opłatkiem, który wczoraj to robiliśmy, Wigilię Bożego Narodzenia, symbolizowało Chrystusa, który zamieszkuje serca tych ludzi, którzy są blisko Boga. Wiemy, że wielu ludzi dzisiaj koncentruje się na tym. Na choince wybierają drzewko wielkie, wymyślają różne potrawy i dobrze, że są potrawy, ale na tym nie można się koncentrować, bo wtedy jest pustka w nas. Jezus puka do naszych serc, chce w nas zamieszkać.
I zamieszkując w nas jako małe dziecko, którego też życie było zagrożone, bo wiemy, Herod czyhał na życie Jezusa, ale właśnie jak On zamieszka w naszych sercach, wtedy niczego nam nie będzie brakować, bo to jest najważniejsze. Jak Bóg jest w nas, to wtedy nasze życie będziemy tak układać, zawierzając Panu Bogu wszystko, że będziemy szczęśliwi.
Bardzo dziękuję za to piękne przesłanie. No i oczywiście życzymy naszym widzom wesołych świąt, spokojnych świąt, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję za rozmowę.
Szczęść Boże.